Więc tutaj jest Izak Duchan z Weazel News i dzisiaj nas zaskoczyła bardzo mocno zima w stanie San Andreas, ponieważ przez ostatnie dni ciepłej pogody stała się taka... Chwileczkę, przepraszam, ktoś do mnie pisze. Więc przerywamy wydanie pogodowe, żeby przekazać wieści o samobójstwie największego miliardera i inwestora w San Andreas, Kena Smitha. Oddajmy głos do reportera na miejscu i tutaj stamtąd widzimy się już gdzie indziej.
Sytuacja jest prosta. Ken Smith został znaleziony martwy dzisiaj w nocy w swoim samochodzie.
Trzymam te torby pół godziny pod tym sklepem. Halo? Betty! Gdzie ty jesteś?
Halo?
O!
Jadę, już jestem blisko.
O kurde, widzę, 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 widzę. Ja.
Kurwa, co tu się stało do chuja?
Nie, pali się ocieplenie klimatu, widzisz? Boże, stój, tu jestem! Gdzie? Ej, ej, uważaj! Na dach musiałem aż wskoczyć przez ciebie.
A Spider-Man, Spider.
Siema!
O, siema, nie widziałem cię przez te przyciemnione szyby.
Ładnie odpisowaliśmy furę, nie?
No, teraz ja nią jadę, pa.
Siema.
Onara.
Dobra, jedź, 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 jedź. Czekaj, czekaj, jeszcze jedź pod farmę dziadka. Tam wiesz. Jezu, co oni robią? Jedź pod farmę dziadka i tam jeszcze się pożegnamy z dziadkiem, dobra?
Dobra.
Tylko żeby nie pierdolnął na rowerze.
Od przodu podjechać?
Beatrice! No, tak, tak, tak. Od przodu chcę. Ja tam nie lubię od tyłu, bo tam dziadek często patrzy.
A, ja już wszystko wiem, co ty robisz.
No, pa jaki ryśnięty jest od przodu. No widzisz, jak to naprawiłaś. Szpachlą przejechałeś dwa razy.
Dobra, ty byś pewnie zrobił lepiej, to najlepiej byś zrobił.
No, przejechałbym tu raz szpachlą i raz. Dobra. Kobiet się nie ocenia, tak? Czy tam facetów. Betty.
Ty do mnie powiedziałeś?
Dobra, sorry, sorry, nie trzeba już, wiesz. Strzelbą to se... O!
Chujka cię ostrzelę.
No, wujka czy chujka?
Ty!
Kurde! Cześć, gościu!
A. Siema.
To ja!
Jezus Maria, Boże.
Lepiej se szluga zapal, a nie.
Rambo, pasuje strój?
O, dziadek.
A zielony minutę temu.
Pasuje!
Dobre.
A co tutaj jakaś wojna
Dobra, ej.
Co wy kurwa harcerzyki jebane?
się szykuje? <laughs>
Nie harcerzyki, tylko weterani!
Jakie arcyzyki? To jest strój z Wietnamu!
Weterani!
No właśnie!
Weterani chyba Bonnie Blue Bang Bass. Dobra, słuchajcie. Dziadek, dziadek, dziadek.
A w dupie byłeś, gówno
Słuchaj.
Ta!
widziałeś!
Ta!
No, dziadek, słuchaj, ja jadę
Zamknij mordę.
Odezwał się harcerzyk, który sobie dupę liśćmi podciera.
teraz... Dobra, wiecie co? Opowiem wam historię z mojego życia w tym czasie.
Nie widzisz, co mam?
Jak byłem...
Born to serve!
Stop, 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 stop. Opowiem historię z mojego życia.
Urodziłem się w armii!
Stop, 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 stop.
O kur...
O, trochę let off some steam, let off some steam i opowiem wam historię śmieszną z mojego życia.
Jesteś pewna? Jesteś tego pewna?
Raz jak byłem... No, stój!
Jestem tego pewna, jestem tego pewna.
Betty, Betty, przestańcie, nie strzelajcie do siebie. Skąd ty masz karabin maszynowy? Ej, dobra, stop, opowiem historię z mojego życia. Jak byłem mały, zjadłem paczkę Cheetosów, Flaming Hot.
I tak się składa, że mnie bardzo przeczyściło potem. I mówię to ze wstydem.
Pamiętam! 3 godziny kibel sprzątałem po tobie.
Wyszedłem z moim... No, ale tak propos kibla. Wyszedłem z moją kuzynką na pole. Nie, na zewnątrz, na dwór. Jeden pies. Poszedłem i wiecie, co się stało? Poczułem mokro w majtach. Ale jestem facetem, więc się zesrałem. I słuchajcie, nie? To było szalone. Zesrałem się. I poszedłem pod krzaki. To było w ogóle na jakimś środku miasta, nie? Poszedłem pod jakieś takie drzewko miejskie.
Aż szluga muszę zapalić.
Podszedłem pod drzewko miejskie i została mi jedna opcja.
Dosłownie, Rambo.
Smacznego, dziadziuś.
Albo podetrzeć się moimi majtkami i je wyrzucić, o czym myślałem.
Dziękuję.
Ale zrobiłem tak, że się podtarłem liściem i potem miałem kawałki liściów w dupie.
Smacznego, Betty.
No, dobra.
Jeden.
To nie była pokrzywa!
To bym raczej poczuł, ale nie poczułem.
Co?
Dobra, słuchajcie, dziadek, my jedziemy teraz do Los Santos sprzedać to auto. Przeleję ci tam 5000 dolarów z tego auta, bo to jest warte max 100 tysięcy.
Ja?
No, jednak 13.
Jezus Maria, wnuczku!
No, dużo wiem. Dobra, chodźcie. Ty jedziesz z nami, czy zostajesz bronić domu?
Dziadziuś, co myślisz?
A jedź, zwiedzaj świat, pókiś młody!
Dobra! Salut, dziadziuś!
Dobra, dziadek, salut!
A
Ej, nie ten oddział, nie ten oddział, nie ten oddział.
Heil Hitler!
Ej, nie ten oddział, nie ten oddział, nie ten oddział.
Dziadziuś!
Dobra, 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 chodź, ja pojadę, ja
Salut, dziadziuś!
Salut!
Dziadziuś!
pojadę, ja pojadę. Bo jestem facetem. No.
Salut!
Chodź stąd, bo tu zaraz skancelują nas.
Salut!
Żegnaj, dziadku, kocham cię. O Jezu. To była podróż, nie? Takim autem.
Co? Co? Zamyśliłem się. No, w ogóle ty ustawiłeś to spotkanie z tym cieciem?
No, ustawiłem. Nawet
Ale jakąś wstępną cenę już ci po...
17 milionów. Mm.
Za to?
No, to albo jedzie dla bogatych Żydów, albo dla oligarchów tam z Rosji, jakichś tam puddingowców, czy jakoś tak. Puddingów. To kto tam jest teraz? Prezydentem Rosji.
Nie znam.
Pudding chyba, nie? O, siema.
Siema!
Ja znam tylko jogurt.
O.
Jechaliśmy za wami.
Siema. Kurwa leśniczy. A nie, to harcerzyk.
No.
Siema.
Mm.
Siema! Ale ładnie, aż szluga zapalę.
Jesteś bardziej śniady niż... Jesteś bardziej... Ty, harcerzyk, jesteś bardziej śniady niż moje jaja po zimnej wodzie. Mm.
Welcome Los Santos.
Welcome, Golden.
Welcome, go. No, dobra.
To z górki spadł! To...
No i dobrze, jeden idiota mniej.
No.
Jedziemy.
No.
Aha!
Przeżył to, spierdalamy.
Chodź tu.
Chodź, to.
Chodź tu.
No, nie zamachaj się.
Aha, jaki cwel.
Ty, ej!
Ej, my to chcemy sprzedać.
No właśnie, ani grosza ci nie dam, złamanego nawet. Po moim trupie. Albo trupie dziadka Mongrala.
Dobra, wsiadaj.
No, śmieć. Weź go jakoś.
Zostaw tę szybę.
Przejedź go na śmierć czy coś.
Au!
Strzelaj, strzelaj, strzelaj!
Nic tu nie będę szyby wybijała.
Ja ci dam strzelać, dzieciu garbaty.
No, ja mu dam ten, czy tam coś.
Chciałbyś, co? A, wyszło na ja wszystko.
Twojej bym chciał. Dobra, no.
Aha.
A, no.
A ja nie chcę twojej.
Ale ja chcę twoją.
A ja nie chcę twojej.
A ty jesteś nareszcie facetem czy kobietą?
To kobietą.
A masz jaja? Oj.
Fizycznie nie.
Psychicznie?
To większy niż nie jeden ojciec. Znaczy facet. Znaczy no ojciec też.
A, ja raz, jak chodziliśmy do przedszkola, nie? Ja raz znalazłem twój telefon.
No.
Twojej mamy. Odblokowany.
No. Kurwa, jak ty jeździsz.
Nie, nie, nie. Znalazłem telefon twojej mamy odblokowany. Wiesz, co ona tam miała?
Nie wiem.
Weszłem, bo ona miała galerię i tam miała jakieś zdjęcia z tobą, jak w Paleto Bay byliście, nie? Patrzę się, no, patrzę się, a tam drugie zdjęcie, tam jest chyba z 10 zdjęć, jak czarni ludzie robią helikopter, ale no.
Ta? Ta? To nieźle, bo ja nawet mamy nie miałem. To nie wiem, co ty patrzyłeś.
To może była czyjaś mama, albo tego harcerzyka. Nie wiem, dobra, dojeżdżamy. Dobra. Jezu, co tu się stało? Ach, nie po...
A żeś zaparkował?
No, na legalu.
Siema.
O, siema, siema.
Nie. Parkuję normalnie, tak jak się na wsi parkuje. Czekaj, o.
Dobra, niech ci będzie. Halo? Dzień dobry, można?
O, o, proszę.
Pan Simon?
Siema,
Dobry.
Ja, więc tak, sprawa wygląda tak.
kurwa.
Mamy tutaj samochód.
Tak.
Najnowszy, właściwie najstarszy, jeden z najstarszych modeli samochodów NASCAR z 1895 roku. Samochód jest dobrze, samochód pochodzi z nielegalnych, znaczy legalnych źródeł. No, może pan sobie tam zajrzeć. Wszystko jest tam jak szpic, nigdy nie był obijany.
Dobrze.
Uczciwiego ukradliśmy, znaczy zdobyliśmy.
Tak, tak.
Kupiliśmy.
Kupiliśmy.
To ten tu?
Dodam jeszcze, że był on z aukcji we Francji, w Paryżu, wykupiony.
Tak, tak, tak. W Bahrajnie. Mhm. Tak, tak, tak.
To jest chyba widzę, że Mazda jakoś tak trochę.
A no, Mazda, Mazda. Jeździła po Tokio w NASCAR, jeździła po Tokio, w Tokio po NASCAR.
Poprawiam, to jest Materazzi.
Tu jest, te rysy to są po prostu takie efekty specjalne, żeby to auto lepiej wyglądało, tak.
No. Aha, no dobrze.
Tak, a te lampki po prostu zostały ukradzione, więc no, na jedno wyjdzie. A tu z tyłu to po prostu Demik ktoś rozlał.
Dlatego to jest takie, wydaje się rozbite, ponieważ było na planie Titanica.
Tak.
Tak.
Maksymalnie dam za to 7 milionów, proszę pana, to mnie nie przekonuje, ale no wiadomo.
Za 7 milionów to ja ci co najwyżej tyle mogę pokazać.
No.
Zamknij mordę, kurwa!
Ale ty się nie
Zęby ci za 7 milionów.
Zamknij mordę!
odzywaj, bo ty...
Mordę zamykaj.
Ma?
No, niech ucieknie. Stój tam. Więc tak, przyjmuję ofertę 7 milionów, proszę, można w gotówce.
Proszę pana, to ja bym musiał... Nie wiem, to bym musiał przelać, a nie w gotówce.
Ale to wszystko bez tych opłat, bez niczego.
No jeszcze tam jakaś opłata w Rosji.
W Rosji? Dobra, ile?
No. 3 miliony.
Jo pierdolę. Dobra, no to wychodzi 4. Umówione. Na kartę za ile powinno przyjść?
A jeszcze papierki, proszę pana, papierki proszę tutaj.
A, papierki, papierki, papierki. No tak, no tak, no tak, no tak.
No.
Dobra, to już tu podpisujemy. Dobra, no to
Tutaj coś tam podpisujemy, bla, bla, bla.
już właśnie podpisałem.
Jedyne papierki, jakie widziałem, to takie do skręcania.
Już kupiłem.
No dobra.
Dobra, no to dzięki. Ja znalazłem taki hotel. Podobno miał 5,5 gwiazdek ze 100, ale to nieważne, nie? Zapłaciłem za niego z 300 dolarów. To jest
Ja pier...
Ale za wszystkich?
za osobę.
Wiesz, na co mi wygląda ten hotel?
To jest majątek! Co ty kurwa zrobił?
Tutaj.
O, dobra, to git.
La.
To GG, jak to się mówi. Dobra, wszyscy mamy jedno mieszkanie.
Bo tutaj też jest motel.
Dobra, czekajcie. O, odsuńcie się, dajcie mi
No to...
Oj!
wsadzić. Dajcie mi wsadzić. To są ten.
To!
Nie daję ci wsadzić. Nie daję ci wsadzić.
To potem.
No ja.
Jezu, kto to kurwa jest? Pa, jakie auto ma?
Dzień dobry, spóźniłem się trochę. Tutaj recepcjonista. Hotel.
Okej, to daj kluczyki, bo muszę wsadzić.
No.
Dobra, dzięki.
Ale papiełki, proszę pana, bo tak nie dadzą.
Papiełki napisałem już na booking.com. Do widzenia. Chodźcie wszyscy.
A, dobrze, dobrze,
Papieski,
No
no
papieski, my nie papieże.
papiełki to pan będziesz pisał, jak tu panu...
tutaj proszę.
Start.
No tutaj ogólnie macie choinkę z prezentami od razu
O Jezu.
Piwo?
przygotowane, specjalnie dla was. O?
Mhm.
Piwo?
Dobra, no bo wiadomo, Wigilia się zbliża. Tutaj macie pokój na dwie osoby.
No.
Radio.
Telewizor, konsolę do grania normalnie.
No.
Tutaj macie jeszcze takie, o, żeby puszczać muzykę.
No.
Jakby DJ-ować tutaj.
Dobra, my wiemy, my wiemy, my wiemy. Sami sobie
A,
No i tutaj
ten. My tu
idę pieca.
kuchnię macie.
tylko na jedną noc. My tu tylko na jedną noc. Dobra, dziękuję,
Chwila.
No ale dobra, tam ja muszę tak robić, bo na
do widzenia.
Pieca.
tutaj telewizor. Bardzo dobry.
Cycki.
Kupiony w 1995.
To tani.
Dalej się trzyma.
Mm.
No i kanapę do gunowania.
Do czego?
A, idę do pieca.
Tutaj druga. Nic, nic do gunowania, no.
Co to znaczy?
Ej, co wy robicie?
Tutaj macie kuchnię, takie inne, bochenek chleba, noże, toster.
Dobra, może pan iść, może pan iść, może pan iść, do widzenia. Ma pan napiwek 10 dolarów, do widzenia.
No i do widzenia.
I do pieca.
O, dziękuję. I do pieca.
Dzień dobry!
No to to!
Z Bogiem.
A, idę do pieca.
Tuba!
Z Bogiem. Dobra, ej, Betty, chodź na słówko.
Ale tu najarane, Betty, to ty!
Betty, chodź na słówko, Betty.
Dobra. Idę, idę, idę. Idę.
Parapertuwa!
Nie podglądajcie jak coś. Ej, Betty.
Czekaj, kurwa. No.
Ej, bo w sumie po tej akcji z tym samochodem sobie myślę, kurwa, to jest naprawdę dobry zarobek. Ja mam do tego jakąś, wiesz, pasję.
Nie, ty masz kurwa zrytą banę.
Na ty najebaną. Słuchaj, zrobimy tak.
No i chuj.
Może zrobimy tak, że będziemy, wiesz, pożyczali samochody. Bez oddawania. Mhm. W tym kiblu pewnie są kamery, ale dobra.
Dobra.
Dobra, ale takie droższe, że wiesz, takie akcje.
Kurde, za chwilę się zżygam!
Kiblu kamery?
No, spierdalaj.
Wypierdalaj stąd, kurwa, kto cię tu zapraszał?
Wymechalaj. No. Dobra, ja tu dzisiaj śpię. Boże.
A ja jestem seksowna.
No. To co?
Kurwa, muszę się rozebrać, czekaj. O.
Okej, to ja się nie patrzę.
Nie, tylko kurwa kurtkę, ty jebany perwercie.